To środki, które miasto ma zagwarantowane w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych Koszalińsko-Kołobrzesko-Białogardzkiego Obszaru Funkcjonalnego. To efekt zawartego w ubiegłym tygodniu porozumienia terytorialnego pomiędzy województwem zachodniopomorskim a dwudziestoma trzema lokalnymi samorządami. W ramach otrzymanych środków miasto będzie mogło zrealizować kilka najważniejszych inwestycji. Jedną z nich jest zagospodarowanie brzegów Parsęty między ulicą Kamienną i Łopuskiego. Miasto złożyło już wniosek o pozwolenia na budowę.
Pamiętamy wszyscy historię tego wniosku. Były konsultacje społeczne, była przygotowana koncepcja. W trzech etapach chcemy realizować zagospodarowanie brzegów Parsęty i ten pierwszy etap ma szansę się ziścić już w kolejnym roku. Chcemy rozpocząć, chcemy rozpocząć inwestycje. szesnaście przecinek sześć miliona na ten cel mamy zagwarantowane właśnie w Z I T-cie. Są to środki unijne, środki zewnętrzne. No i to, tak jak powiedziałam, jest złożony wniosek o pozwolenie na budowę i jak tylko uzyskamy pozwolenie na budowę, będziemy już przygotowywali się i ogłaszali przetarg.
Kolejnym bardzo ważnym projektem jest przeniesienie bazy komunikacji miejskiej. Na ten cel miasto ma zagwarantowane czterdzieści dwa miliony złotych.
Przeniesienie komunikacji miejskiej, ale z całym systemem, który będzie gwarantował nam, że ta komunikacja miejska będzie działała, będzie przede wszystkim ekologiczna, bo chcemy zakupić autobusy elektryczne i mówimy tu aż o trzydziestu autobusach, ale cała ta baza, czyli cała infrastruktura niezbędna do tego, żeby komunikacja miejska funkcjonowała, również ma szansę być sfinansowana z tych środków, ale tam jeszcze dodatkowo w tym dużym projekcie związanym właśnie z transportem są dwa parkingi. Parking Park and Ride przy ulicy szóstej Dywizji i parking, który planujemy wybudować przy ulicy Aleksandra Fredry w ist-, na istniejącym miejscu, ale będzie to parking dwupoziomowy.
Dofinansowaniem ma zostać także objęty tak zwany system dynamicznej informacji pasażerskiej. W ramach tej inwestycji zostaną między innymi wymienione wszystkie tablice na przystankach.
Dzięki temu pasażerowie będą mogli em, zobaczyć, na jakim przystanku znajdują się. Głównie tu chodzi o turystów, ale również i nasi mieszkańcy chętnie z tego korzystają, e, więc to jest kolejny element tego projektu. No i to, na co też czekam ja szczególnie, bo mam tu na myśli system I T S, czyli również taki system, który będzie informował i naprowadzał wjeżdżających kierowców do Kołobrzegu o miejscach parkingowych, które są wolne i w których częściach miasta są te parkingi ulokowane, usytuowane, czyli każdy, kto będzie wjeżdżał, każdy kierowca, który będzie wjeżdżał do Kołobrzegu, po prostu na tablicy będzie widział, gdzie ma pojechać. No, na pewno usprawni to ruch, szczególnie w centrum miasta i w strefie A uzdrowiska, więc ten, to jest ogromny projekt,
Ponad siedem milionów złotych ma trafić na realizację usług społecznych.
czyli nasze wsparcie dla osób niesamodzielnych, nasze wsparcie dla tych osób, które potrzebują takiej pomocy i takiego wsparcia, Też jest to duży projekt, realizowany będzie przez Centrum Usług Społecznych.
Kolejne środki, czyli siedem milionów złotych, ma zostać przeznaczone na uzbrojenie strefy aktywności gospodarczej, czyli terenów w Korzyścienku.
Wcześniej o tym nie mówiliśmy, ponieważ ja nie wiedziałam, jaki będzie finał naszych starań o zmianę granic administracyjnych. Dzisiaj już wiemy, że z dniem pierwszego stycznia sto dwadzieścia prawie trzy hektary ziemi w Korzyścienku będzie w granicach administracyjnych miasta. Potrzebne są pieniądze na uzbrojenie tej strefy aktywności gospodarczej, która będzie pierwszą strefą aktywności gospodarczej i rysuje się taka perspektywa, że te środki moglibyśmy wykorzystać, więc to również zamierzamy po prostu z tego skorzystać.